Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak włączyć lub wyłączyć tryb pełnoekranowy w grze Minecraft. Żeby to zrobić, pierw trzeba wejść do menu, czyli kliknąć Escape. Następnie wchodzimy w ustawienia oraz wchodzimy w wideo, czyli tutaj. Następnie szukamy opcji pełny ekran. Jest on jako trzeci od góry. Żeby go wyłączyć bądź włączyć, trzeba kliknąć lewy przycisk myszy. Jak widać, wyskoczył nam pasek zadań. Jak widać, wyskoczył nam pasek u góry, znaczy, że nie jest w pełnym ekranie. Jeżeli chcemy jednak mieć w pełnym ekranie, to klikamy z powrotem i znowu Minecraft jest w pełnym ekranie. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.